Teraz tutaj usiąść na krawędzi, nie?
Pamiętasz dzień wypadku, moment, kiedy stało się to tragiczne wydarzenie?
Wiesz co, z samego wypadku konkretnie nic nie pamiętam, mało tego, z dnia tego pamiętam tylko tyle. Jak rano byłem z synem na dworzu i nauczyłem go jeździć rowerkiem trzykołowym i pierwszy raz na nim jechał, to było dla mnie super sprawa po prostu. I ostatnia rzecz, którą pamiętam, czyli dobrą rzecz pamiętam z tego dnia, a reszta wypadku plus te pięć tygodni w szpitalu, nic, nic, zero. Moja żona i moja matka wyciągnęły mnie z tego, bo były u mnie codziennie od rana do wieczora siedziały naprawdę i pomogły mi z tego wyjść, pogodzić się z tym i na dzień dzisiejszy siedzimy razem, dziś potrafię się uśmiechnąć. Jest dobrze. No i przyjaciele przede wszystkim też, nie? Jak Tomek Wójtowicz właśnie. I na dzień dzisiejszy czuję się dobrze, nie? Ale te pięć tygodni to był koszmar po prostu.
Wspomniałeś o przyjaciołach, to oni między innymi zorganizowali dla ciebie specjalną imprezę charytatywną, która pewnie jeszcze się powtórzy. Czy spodziewałeś się takiego ruszenia społeczeństwa i takiego no, odruchu, że będą tobie ludzie właśnie w ten sposób pomagać?
Powiem ci szczerze, że jak byłem zdrowy, byłem w pełni sprawnych sił, to uważałem, że każdy człowiek myśli tylko o sobie i tak naprawdę nikt, nikt nie przychyli się nad, nad człowiekiem, który potrzebuje pomocy. Ale jak, ja nie wiem, jak to jest możliwe po prostu, że ludzie po prostu podają mi rękę i to ludzie, którzy mnie nawet nie znają czasami i, i chętnie to robią i nie czują się zmuszeni do tego, czy sytuacją, czy czymś, tylko po prostu widzą, że ja potrzebuję pomocy, nie znając mnie nawet i potrafią właśnie przyjść i pomóc i nawet zaangażować się w tą sprawę. Dlatego to jest, ja, ja w to do tej pory nie wierzę, to jest dla mnie coś niesamowitego po prostu i wszystkim ludziom, wszystkim ludziom, którzy potrafią nie tylko nad moją krzywdą, tylko nad każdą krzywdą, czy nad psem nawet, który potrzebuje pomocy, czy kotkiem, pochylić się, to, to szczerze ci powiem, że już wielki szacunek dla nich, nie? I mam nadzieję, że ja będę tak potrafił w przyszłości i chciałbym tak robić w przyszłości. Powiem ci, Paweł, że, że właśnie chciałbym, chciałbym pomagać, chciałbym tak chociaż być przykładem i może jakieś prelekcje czy coś prowadzić z czasem, bo na dzień dzisiejszy jestem jeszcze słaby, ale chciałem się zaangażować w pomoc innym ludziom i jeszcze nie wiem na jakich zasadach, nie wiem jak, ale chociaż być przykładem, to na dzień dzisiejszy już mogę być przykładem, powiem ci szczerze, bo, bo mam, mam więcej niż ma, niż ma większość ludzi. Ja mam wspaniałą rodzinę, mam cudowną żonę, mam wspaniałego syna. I wiem, że kupa ludzi po prostu nie ma tego, co ja mam i ja jestem zadowolony z życia.
Najważniejsze jest życie i rodzina. Pieniądze wiadomo, że przydają się, ja teraz potrzebuję pieniędzy, wiadomo, ale ja sobie z protezy pewnie dałbym radę tak naprawdę, a bez rodziny w życiu bym sobie nie dał rady. I że będę się starał być chociaż przykładem dla mojego syna, nie? Bo ja go muszę wychować, na mnie to wszystko spoczywa. Może już moja żona będzie zmuszona zarabiać tak naprawdę większy, większość pieniędzy na nasze życie, ale chciałbym, żeby mój syn zobaczył, że mimo przeciwności losu można stanąć na nogi i można żyć dobrze. I ja będę się tak starał, muszę mu to pokazać. I chociaż, dla, chociaż, chociaż właśnie dla mojego syna, ale, ale jak mówiłem, że chciałbym, chciałbym pomagać też innym ludziom, nie? Którzy są w kiepskiej sytuacji, czy, czy to spowodowane urazem jakimś, z, czy, czy, czy na, no, chciałbym, jeszcze nie wiem na jakich zasadach i gdzie, jak i komu, ale chciałbym pomagać, chciałbym pomagać.